Nakłamałem ciut o moich dawnych dniach, lecz teraz prawdę zdradzę ci, choć trochę jest mi strach. Nie byłem wielkim wodzirejem, wszystko to nie tak. Nieśmiały ze mnie kucyk był już od najmłodszych lat. Przypadkiem będąc w Ponyville czas jakiś temu już, w sam środek wpadłem balu, który radość wszystkim niósł. Zobaczyłem ten cudowny imprezowy szał. Tu na twarzy samo szczęście wypisane każdy miał. Przysiągłem sobie, że ten dzień odmieni wnet mój los. Pokażę wszystkim, kim jest Cheese, ten rozrywkowy gość. Te bale, te imprezy moim życiem stały się I cztery strony świata poznały wkrótce mnie. Ale wiesz, kto mi pokazał ten wesołych zabaw raj? Tamten bal przygotowałaś właśnie ty, Pinkie Pie.
Ja?
Tak!
Poważnie?
Poważnie!
To ja byłam tym kucykiem, który urządził mega odlotową imprezę, która zainspirowała cię, by zostać mega odlotowym wodzirejem?
Przysięgam na camembert!
Dość już tego przyjacielskiego ćwierkania, gołąbki. To moja urodziny rocznica, a wy macie urządzić mi balangę!
Jasne!
To do dzieła! Dwa kucyki imprezowe, oto właśnie my, bo jeden kucyk to za mało, lepiej mieć je dwa. Dwie głowy, osiem kopyt, pokażą wszystkim dziś, że bal nad bale urządzą tylko Pinkie Pie i Cheese.